Hej, cześć, witajcie.
3.
No i widzicie? Piąty raz dzisiaj. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Piotrek, witam was bardzo serdecznie w Randomie z DBD, ze mną jest Tomek, o czym już dało sobie znać.
Jestem.
Jest Maciek.
Jestem, dzień dobry wszystkim.
Jest Wojtek.
Jestem.
Słuchajcie, wszystko przez to, że przed zaczęciem nagrywania mam nie odliczać raz, dwa, trzy, bo zazwyczaj tak robiłem. Teraz nie odliczam i Tomek mi się...
3, 2, 1. Nie 1, 2, 3.
Tak. Tak. I Tomek mi się teraz wcina w każdy początek nagrania, no.
Ale nie powiedziesz, że on tak jakoś z dupy?
No.
Nie.
Tak jakoś dziwnie. No nigdy nie wiadomo. Dobra i
No bo u mnie i u Wojtka tak, u ciebie tak nie jest, nie?
Bo z Happym nigdy nie wiesz.
Nie, bo u nas to jest tak, nagrywamy.
już jest, nagrywanie.
I hej, cześć, a u niego jest nagrywamy.
Ja potem nie wiem, czy on nagrywa, czy on coś ziewa,
I cisza.
No bo 3 sekundy początku jest.
pierdnął, czy co, ja nie mam pojęcia.
Dobra, anyway, w każdym razie, słuchajcie, ja mam daily, żeby uciekać przed mordercą przez 2 minuty.
O.
Właśnie
Też mam.
A ja was muszę leczyć, moje drogie gołąbeczki.
detektywem. Dobrze, więc Maciek będzie nas leczyć.
Tak, a ty sobie tam...
Wojtek...
Ja też muszę uciekać przez 2 minuty.
<laughs> No to będzie w parze biec.
Dobrze, to będzie <laughs> tak, obok siebie. Tomek, a ty?
Ja mam nie spotkać mordercy.
Naprawdę jest taki perk?
Nie.
Nie, żartuję.
Znaczy ten?
<laughs> Nie no, nawet nie wiem, nie
Weź.
W każdym razie jesteśmy ciekawi, czy będzie może świnka, czy może jakiś inny morderca, czy może nowa mapa w końcu?
sprawdziłem.
A ja wam powiem wczoraj, że jak grałem sobie sam, to no grałem na nowej mapie 3 razy pod rząd.
No. Żartujesz?
To ile ty grałeś meczy?
Ale nie było świni, tylko... No, kilka.
Właśnie.
I nigdy nie było świni, tylko byli
Aha.
Bez nas.
zawsze inni killerzy, no nie?
Mhm.
Ale zawsze była mapa The Game, zawsze.
Ale wiecie, co wam powiem? Jak my gramy bez niego, to jest gra się beze mnie,
No. Tak.
Oburzenie.
level sobie wbijacie.
Jak możecie, macie level wyższy ode mnie.
Ja chcę tylko zaznaczyć delikatnie, że wczoraj graliście w Overka i Fortnite, kiedy ja byłem kąpać się i robić inne potrzeby życiowe.
Ale to było o twojej wiedzy.
Ale my mówiliśmy, że jak ty pójdziesz, to my będziemy sobie grać w overka, powiedzieć dobrze, to ja idę się kąpać.
Tak. I powiedzieć dobrze.
Tak.
No, a jak wy
No.
Nie chciałeś grać z nami.
spaliście, to ja wam mówiłem przez sen, moi drodzy, będę grał, a wy wszyscy mówiliście, a dobrze,
No, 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 no.
Przepraszam, Wojtek nie spał do 8, ja też.
Maćku. No, to wam powiedziałem, że będę grał.
Ja do 10.
No nie.
Nie, ja też po 8 poszedłem.
Nie, do 6.
Jak to do 10:00?
<laughs> No tak.
A po drugie, czemu nie informujesz, że grasz?
Mówiłem dzisiaj wszystkim, że o 10 usnąłem, po 10.
No.
Halo, tak mnie słuchasz.
Tak. A wstało o 18.
No.
Tak mnie słuchasz.
No.
Będę że potem nie przeprosił od razu. A dzień dobry.
Coś mam złe przeczucia.
Ty pierwszy przeprosiłeś, to w ogóle hicior.
Nie.
Coś mam złe przeczucia.
Tak.
Coś mam złe przeczucia, że nam się gra nie załaducia.
Załaducia.
Nie.
Bambucia.
Bo to hejpia cała jest.
Nie załaduje się.
W kółko na blondyna robi się.
Halo, halo, widzę placki dwa.
No są.
Na brązowo macnę sam.
<laughs> Nie, ale są placki.
Do toalety pójdźmy razem.
I zafarbujmy łeb na...
Po co?
<laughs> No.
No.
Zmieniłem utwór już.
Aha, płytę przełączę piosenkę na Spotify, pyk.
Porzucił płytę, tak.
<laughs> Dysko.
<clears throat>
Ej, co tak długo?
No właśnie chyba nam się nie załaduje, tak mi się coś wydaje.
Dopiero się
Lassen du eine Palette fallen. Nie, żartuję, nie będę.
zaczęło ładować?
Pisać po niemiecku.
Ale ja mam dopiero taki mały paseczek, wy też tak macie?
Ja też mam.
Tak, czyli nas nie załaduje.
Mhm.
No.
Generators can often be located by searching for the flashlights above them.
Flashlight.
It's like a flashlight burning in your eyes.
Sagen Sie nicht die gefällt Effekte. No co?
<laughs>
Co mam po niemiecku?
Efekty.
Wiemy.
Szmekte.
Nie, to chyba nam to nie pyknie.
Mekte?
Wiecie co?
Czekaj. Nie mów hop, najwyżej się jeszcze bardziej skompromitujemy na YouTubie.
Schmetterling.
Gadając.
Bist du im Toten Status?
No.
Piscu.
Chyba że zrobimy random z ekranu wczytywania.
Lobby. Tak, myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, słuchajcie. Teraz się czuję, jakby wróciły takie stare, dobre czasy DBD-ka, gdzie na lobby się czekało 15 minut co najmniej.
Tak.
Mhm.
No, to były początki DBD, jakie jeszcze dużo osób nie miało.
Tak.
I my siedzimy z Wojtkiem w lobby na live'ie. Live leci, a my tak 15 minut w lobby.
No to poczekajmy tak jeszcze, wiecie, 10 minut to prawie odcinek minie.
No.
No i Piotrek sobie już spokojnie zakończy i pójdziemy grzecznie
Tak.
Tak, i będzie.
lulu.
Tak.
To co tam u was?
Successfully
Piszcie w komentarzach. Na dole.
Nie, jeżeli podobają wam się takie randomy, dawajcie łapkę w górę.
Tak.
Nie, słuchajcie, ja mam teraz specjal. Ty,
Tyry.
kto jest kim?
<laughs> Kto jest kim w Dead by Daylight? A. Kim jest... Nie, kim jest świnka? A. Uciekinierem. B. Mordercą.
Killerem.
C.
C. Sztucznym hakiem.
Prowadząc... <laughs>
<laughs> Sztucznym hakiem.
Piotrek, powiedziałeś to jak w latach 90. w seks telefonie, jak się dzwoniło.
A skąd wiesz?
Bo dzwoniłem.
Dzwonił.
No wiadomo.
Nie muszę nigdy dzwonić na seks telefon.
Cześć, jestem Rysia.
Nie.
Nigdy nie próbowaliście ze znajomymi dzwonić?
Nie.
Nie. Nie, bo u nas było zablokowane 0700.
Ja dzwoniłem.
Nie, ja nie dzwoniłem, ale
Telefonu stacjonarny, bo wtedy jeszcze komórek nie było.
No to mówię, zablokowane miałem.
jeśli moja mama to zobaczy, to pozdrawiam cię mamo serdecznie, ale ja dzwoniłem, jak mojej mamy nie było, dzwoniłem na telegry i później był mega rachunek telefoniczny.
No to nie.
<laughs> Ja. I teraz właśnie, Piotrku, w tym momencie zostajesz pozbawiony funduszu studyjnego. <laughs> Za rachuneczek.
A mama po prostu na ojca się darła, a to nie, bo to synek.
<clears throat> Nie, dwa razy dzwoniłem.
A na kogo, Piotrek, na kogo poszło wtedy? Na ciebie czy na brata?
Bo nie pamiętam. Nie było chyba w ogóle mowy o tym w domu, z tego co tak mi się wydaje.
Mama myślała, że to ona.
<laughs> Nie, ale nie, ja dzwoniłem dwa razy wtedy, nie dodzwoniłem się, ale jak patrzyłem na te dzieci, które dzwonią i mówią, w którym roku się urodziłeś? 1904. Teraz myślę, co ja powiem, jak mnie o coś zapytają, że co, mam 18 lat? I że co, że ma taki głos, bo jeszcze przed mutacją? No, no.
Hmm.
Nie ma bata.
Ty jesteś po mutacji?
Ty.
Trzeba było powiedzieć, jestem chorym, mam chorą córkę.
<laughs> Mam chorą córkę. Znaczy były te czasy przed chorą córką. Wtedy jeszcze ludzie nie mieli chorych córek.
Słuchajcie, ten ekran jest tak piękny.
<clears throat>
Tak piękny.
Ja nie wiem, czy nie zrobimy sobie cięcia, bo co chwilę się błaźnimy.
Też mi się tak wydaje, że chyba zrobimy sobie cięcie i wrócimy
No.
Ej, przeładowało mnie.
do was w meczu.
O, lobby.
O.
Lobby?
Tak wrzuciło cię do lobby?
O.
O, jest w lobby.
Do lobby mnie wrzuciło.
To widzisz, nie musimy robić cięcia.
O, mnie też. No to nie musimy robić cięcia.
No, jesteśmy w lobby. Dobra, to nie robimy cięcia. <laughs> Patrzcie, ale 6,5 minuty czekaliśmy <laughs> na mecz.
No.
Dobra.
Boże, zaproś mnie.
Już. Zaproś mnie.
To ja sobie sam dojdę.
Proszę bardzo, zapraszam cię.
Sam powiedziałem, że dojdę.
Nie interesuje mnie to.
Ja też sobie sam dojdę. Ja mogę tylko z jedną osobą dojść.
No.
Z kim?
Dajemy ready. <clears throat> Czekajcie.
A z takim jednym.
Ja wyczułam, że Wojtek ma teraz duży ping, on nas nie słyszy.
Ja mu, jak on ma duży ping, to ja mu zrobię pąk.
Ej, ale powiem wam tylko jedno, że wpierdzieliło mi item.
Naprawdę? Ale lipa.
Tak, bo straciłem zieloną skrzynkę, a miałem, ale nie zabrało mi offeringów, nie?
Ja offering dam. Znaczy wiesz co, to ci nie wpierdzieliło, tylko to cofa ci z powrotem.
No ale ja nie mam tej zielonej skrzynki. Miałem zieloną skrzynkę jedną.
Aha, a to bez sensu.
No. Ale nie dodatków mi nie zjadło, ale skrzynkę zjadło, bo mam tylko żółtą.
No to nie, to jest chamstwo.
Nie miałem niebieskiej.
Badziew.
Zielonej.
Ale hamuwa. Tomek, jaki ty w sosie pomidorowym uciapany.
Widzisz? Ale lubisz spaghetti.
<clears throat> Oj tak.
Szpaghetti.
Lubisz zasać makaron. No Piotrek lubi.
Wciągnąć makaron.
<clears throat> Klucha.
Nie, on go tak chce.
Penę.
Tak.
Penę.
No penę.
<clears throat> Penne to są piórka, nie?
Nie, penę to jest taką grube rurki.
Taka rurka.
Taka
Piórka.
Ucięte pod skosem.
Znaczy te...
Piórki.
A to nie są piórka?
Nie, jakie piórka?
Nie.
Nie wiem.
Bo mi chodzi o te... Znaczy...
Kokardki farfale?
Piotrek, a dlaczego ty uciekasz tą czarną?
Nie. Nie uciekam czarno, nie wkręcaj mnie.
Czarną miałeś.
Nie, miałem tego.
No serio?
Detektywa.
Czarną miałeś, nie.
Miałem detektywa.
Czarną.
To jak tam piórka?
Detektyw miałem. W każdym razie... Nie, bo ja zawsze na piórka mówiłem właśnie te rurki takie z dziurką w środku, gdzie sosik zawsze właśnie ten.
Jakie piórka?
Makaron.
Nie wiem, zjadł w sumie cannelloni. O tak.
Jaki to jest makaron piórka?
No piórka.
No dla mnie piórka to są te takie te pod skosem cięte, takie trapezy.
Tam taka fabryka na Wesołej.
Trapezy.
Co?
Jakie trapezy?
What the fuck? Jaki ty makaron żresz?
Nie wiem. <laughs> Najlepszy lubel.
Dla zwierząt chyba, skoro piórka.
<laughs> O, teraz się ładnie ładuje, no.
Ja tylko poproszę zdjęcie na WhatsAppie tych piórek, bo ja nie wiem. Jestem w srogiej konfundacji.
Dobra, ja później wyszukam. Wyszukam je potem.
Jemu pewnie o penę chodzi.
Może. No tak mi się wydaje, że pene to są piórka. W każdym razie... Cicho.
Piórka.
Cicho.
Ja się załamałem jak stary dach.
<laughs> Też.
Cicho. W każdym razie, ja nie wiem jak wy, ale ja lubię takie klasyczne świderki. Zazwyczaj.
Ja ogólnie lubię makarony, także dla mnie to wiesz,
Ja też.
No.
czy świderek, czy kokardka, czy but, to już wiesz.
No naprawdę bagno.
Myślę, że w ogóle ci się gra włączyła.
<laughs>
Ciesz się, bo właśnie ja dałem tę <laughs> karteczkę na bagna.
Mhm. Mhm. Dziękuję. Właśnie straciliśmy... A, jeszcze jest doktor chyba. Oczywiście, że jest. Straciliśmy ogromną szansę na zagraniu na nowej mapie.
Sraka, nie było szansy.
Szanse dla szympanse.
<laughs>
Szansa jest przereklamowana.
On mnie falą.
Szansa, szansa, szansa. Szansa, szansa,
Szansa na mapę.
Szansę znów dostałam.
szansa. Kurde, Tomek.
Wojtek.
Traciłem przez ciebie markową część.
Przeze mnie?
Ty ją
Tak, bo mnie wystraszyłeś.
Przecież byłem delikatny.
ciągle.
No ale za mocny.
Oj, czasem. Czy nie mogłem pohamować?
Sieknął mnie.
Stoisz w jakimś bez rękawniku, bez spodni, to co?
Pięknie. <laughs> Cały w dziarach, nie?
Czy uda mi się uciec? Odpowiedź A. Nie. Odpowiedź B. Tak.
Ja myślę, że zważywszy na mnie,
Odpowiedź C. Nie.
Nie.
wszystkie odpowiedzi są na nie. Piotrek zasługuje na karierę na YouTube?
Drop your core.
Wojtek!
Tak.
Wojtek!
Nie. Absolutnie. Kategorycznie nie.
Jezus, to ja.
SN.
Pamiętajcie, że ja was... Happy, ja cię leczę, chodź do mnie.
On na razie to mnie goni.
No nagrywasz.
To masz rację, stay away from me.
<laughs> Stand by me.
It's like a flashlight burning in your eyes.
Kurde. On mnie falą.
Coś czuję, że ten meczyk będzie krótszy niż nasza pogaduszka przed...
A ja cały czas uciekam.
<clears throat> Happy, ja tu jestem.
Tak? To spoko, bo on też.
Tak.
Ej, nie idźcie w naszą stronę, wy normalnie jesteście. Maciek.
To Happy idzie.
To nie ja.
Happy. Idź stąd.
Happy, gdzie ty jesteś? Chodź tu.
Co? Ja sobie łażę.
To chodź, bo cię muszę uleczyć.
Jestem pomiędzy kładką
Happyoza. No, dużo mi to mówi.
a miedzą.
O, on jest przy piórku.
No, kładką <laughs> ma biec.
O, cześć.
O, hejo, a to ciebie nie muszę macać? A weź.
Nie, chodź tutaj.
To weź się skalę, czy cię pomacam.
No.
<laughs> Weź się skąd.
No to czekaj. Halo, panie doktorze.
Nie no, czekaj, o tu jest, Nein, Tomek, nie!
Mr. Doctor.
No to uciekaj, to ja się zranię.
No i się sraczkowałem.
Aha.
Mr. Doctor.
Ej, to nie jest normalne, żebym gonił mordercę znowu.
Dakta.
Halo, panie morderco.
A tu już jest zrobiony silnik. Czy jest jakiś nienaprawiony?
Panie morderco, biegnę za panem, halo, ty.
<laughs> Jest.
Ej, no macham mu ręką.
Panie morderco, proszę, proszę nie ten.
Maciek, czy to widzisz?
Jak to się mówi?
Nie.
Nie odrzucać zalotów Tomasza.
No ja go gonię dalej.
Ja niby wiem, ale no widzę.
A on goni ciebie.
Ej, to ja robię zapytkę daily, słuchajcie.
Nie.
Dobrze. A że on mnie ganiał, więc ja może i zrobiłem, bo 2 minuty chyba minęły.
Ej, no gonię jego. Siedzę mu na tyłku.
A on goni mnie.
Mhm. Siedzi mu na tyłku.
A ja naprawiam silnik.
No halo. No zostawił mnie.
Ja też.
O jest. Widzisz, teraz możesz mnie macnąć.
Tylko czekaj, bo on tu gdzieś jest, biegnie.
A gdzie jesteś?
Gdzie byłem, tylko że obchodzę tak dookoła to bardziej. Kurde, szlakenmachen zobaczył mnie.
No Maciek, ja dałem się zranić dla ciebie, uciec, a ty co?
A tu kupsztal.
O!
No tyś jest normalny.
Chodź.
Już nie chciałem cię spotykać teraz.
Wojtek, ty robisz ten silnik?
Chodź szybko tu.
Tak.
Ile ci zostało?
Stój.
I końcówka już.
No chodź w krzaki. W krzaki, Maciek, w krzaki.
Gdzie tutaj?
On tu jest. O, cześć. Weźmie Happy'ego?
Czemu ja tak tym prądem kasi?
Maciek, no i on mnie tak zastymulował, że aż padłem.
<laughs>
Kurna.
Pięknie. Miałeś mnie leczyć, a nie z haka ściągać.
No way.
Kurde, miałem perka i go spieprzyłem.
Got it. O, pięknie, Wojtek.
Już.
Ale timing mamy.
Tak, szybko.
Dobra, czekajcie, bo ja muszę was wyleczyć. Czekaj, ja cię słuchajcie, odleczę.
I patrzcie, i widzicie, jak to jest? I teraz powinienem iść tym moją tamtą postacią, bo tam muszę uciec.
No.
Hepioza, stój! Stój tu! Kurde!
Maciek, no.
Sraczka!
<laughs> Nie, on stoi przy Tomku. Chodź tu
Chodź tu,
No
na dół.
chodź.
wrócił.
Stój!
Tu.
To może ja sam spróbuję?
Stój, stop!
Czekaj, nie idzie, bo tak patrzy na tamtą stronę.
O Jezu, sorry. No wystraszyłeś mnie.
Noż ja...
Cicho bądź.
Czym?
Jadaczka. <laughs> Piotruś, lubisz jak jest mocno.
Tak? <laughs> Ale tylko z tobą.
Dobra. No, tak myślałem.
Aha.
Aha, zaczyna się. Aha.
A tam...
No i będzie krążył koło Tomka jak kruk nad padliną jakąś.
To weźcie go na dwie strony, no. Jeden na przynęta, drugi biorę mnie.
Poczekaj, Tomek, spokojnie, ja to jakoś ogarnę.
No to już zginąłem.
Teraz! Uciekaj!
Dlaczego on poszedł za mną?
No nie.
Ja bramę otwieram.
Maciek!
Dobra, otwarta jest. Tomek, tak koło której przybiegaliśmy.
Chodźcie.
Kuźwa, ty.
Stój.
Tutaj jest zadymiony.
Stój.
Stary, mam twój adres, możesz No.
Dawaj. Dawaj. Tam koło haka.
Puść mnie.
A nie. Kurde. Wiesza go.
Piotrek, przecież on już go dawno temu wziął. Co ty masz jakieś opóźnienia w grze?
Wiesza. Teraz go wiesza.
A Tomek chyba zginie teraz.
Ja już zginąłem.
No,
A, to
Aha.
to nie, chodźcie do bramy.
uciekamy.
Dobra.
I teraz mógłbym zrobić sobie daily tamtą postacią, nie?
No. Szybki meczyk.
Bardzo.
No, a ile mamy czasu?
14 minut.
No, to idealny randomik.
No, dobra, także co ja...
Z czego mówię, dłuższa była nasza konwersacja.
Tak, <laughs> tak, taka jest prawda. Także tutaj będzie tytuł konwersacja. W każdym razie dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka.
Konwersacja.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Ze mną był Maciek.
Byłem oczywiście.
Był SN Tomasz.
Byłem.
Po nazwisku tak pojechałem. Był Wojtek.
Byłem.
Mam Tomasz na nazwisko?
I co, dziękuję wam bardzo jeszcze raz. No a jak, przepraszam, jakie ty masz nazwisko? Halo?
Brzęczyszczykiewicz.
<laughs>
No tak. Dobra, w każdym razie nie zapomnijcie koniecznie łapce w górę, komentarzu, subskrypcji, dzwoneczku. Trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa!
Pa.
Pa!
Pa.